Jak aplikować o wizę turystyczną do Australii? W filmie tym opowiem, jak aplikujemy o wizę eVisitor. Jest to jedna z kilku wiz, o które można aplikować do Australii. Posiadacze tych paszportów są upoważnieni do tego aplikować o wizę eVisitor. Polska jest jednym z krajów, które są upoważnione. Podstawowe zasady dla wizy eVisitor. Aplikant musi być poza Australią w momencie aplikowania. Jeśli osoba jest w Australii, nie może aplikować o tą wizę, musi aplikować o inną wizę. Aplikujemy online na stronie Urzędu Imigracji. Wiza jest przyznawana na 12 miesięcy z prawem jednorazowego pobytu maksymalnie 3 miesiące na terenie Australii. Wiza jest elektroniczna. Na podany e-mail zostanie wysłana wiza. Nie ma naklejki, którą możemy wkleić do paszportu. Wiza eVisitor jest darmowa. Jeśli aplikacja zostanie wypełniona poprawnie i urząd nie ma wątpliwości co do poprawności danych, wiza ta jest wysyłana na podany e-mail zwykle po kilku godzinach. Proszę pamiętać, że eVisitor nie jest jedyną wizą turystyczną do Australii. Istnieją inne rodzaje wiz turystycznych, które mogą być bardziej odpowiednie dla niektórych sytuacji. Jak aplikujemy? Najprościej będzie, jeśli klikniecie Państwo na ten link, umieszczę go pod filmem, otworzy się okno logowania. Wpisujemy nazwę użytkownika i hasło, jeśli już mamy założone. Jeśli nie mamy jeszcze użytkownika założonego na stronie Urzędu Imigracji, będziemy musieli go założyć. Klikamy na link. Otwiera się strona Urzędu Imigracji. To już jest strona logowania do naszego konta. Tak jak wspomniałem, jeśli mamy użytkownika, się logujemy. Jeśli nie, musimy założyć konto. Klikamy na Create ImmiAccount dla individuals, dla osób prywatnych. Wpisujemy swoje imię, nazwisko, swój e-mail, potwierdzamy e-mail, pytania, odpowiedzi, na podstawie których Urząd Imigracji potwierdzi naszą tożsamość, jeśli będziemy musieli się z nimi skontaktować. Przepisujemy kod tutaj. Jeśli chcemy, możemy sobie założyć nazwę użytkownika. Sugeruję nie robić. Proszę tutaj kliknąć. Nasz adres e-mail będzie naszą nazwą użytkownika. Podajemy hasło, akceptujemy, zakładamy konto. Konta nie będę zakładał, ponieważ już posiadam takowe. Na adres e-mail zostanie się wysłane potwierdzenie. OK, jeśli już mamy konto założone, logujemy się. Wpisujemy nazwę użytkownika i hasło.
Po zalogowaniu pojawi się takie okno. Zgadzamy się na zasady użytkowania oczywiście. Można przeczytać, jakie są te zasady. Tutaj są informacje na temat tej wizy, komu przysługuje, gdzie trzeba być, jaki jest cel tej wizy, co można robić, czego nie można. Warto przeczytać. Klikamy na Next. Tutaj wpisujemy dane, nazwisko. Kowalska Janina, kobieta, urodzona powiedzmy w sierpniu. Tutaj wpisuję zmyślone dane, nie jest to osoba faktyczna. Urodzona w Polsce, mieszka w Polsce, paszport numer powiedzmy taki, narodowość polska, paszport wydany powiedzmy 3 czerwca, ważny do 3 czerwca. Proszę pamiętać, żeby paszport był ważny co najmniej 6 miesięcy, ponieważ wiza może nie zostać przyznana, jeśli będzie upływał termin ważności paszportu. Paszport wydany przez wojewoda Małopolski, grant number, no nie mamy obecnej wizy. Jeśli mamy podwójne obywatelstwo, tutaj podajemy inne państwo, którego jesteśmy obywatelem. Czy Janina miała jakieś inne imiona, nazwisko wcześniej? No powiedzmy, że miała panieńskie, czyli tak. Powód pobytu, turysta, adres e-mail, na który wiza zostanie wysłana. Najlepiej podać ten sam, który przy rejestracji był. Wymyślony podaję.
Dalej. Potwierdzenie, czy dane są poprawne. Tak, są poprawne. Czy e-mail jest poprawny? Adres? Tak, jest poprawny. Dalej. Zaznaczyliśmy, że Janina miała nazwisko panieńskie, więc tutaj jest kolejny krok, którego by nie było, gdybyśmy tamtego nie zaznaczyli. Janina nazywała się Nowak wcześniej. OK. Następne. Janina mieszka na ulicy Kowalska numer 2 w Warszawie. Województwo mazowieckie. Kod pocztowy powiedzmy 22-200. Dalej. Tutaj potwierdzamy, że informacje, które podaliśmy, są prawdziwe. Zgadzamy się z tym, że nie możemy żadnych nieprawdziwych informacji udzielać na temat naszych dokumentów. Że jeśli okaże się, że dokumenty są nieprawdziwe, wiza nie zostanie się przyznana. Informacje, które wpisujemy tutaj, proszę nie traktować tej aplikacji jako przeklikanie. To jest informacje, które tu podajemy, będą już na zawsze w systemie Urzędu Imigracji. Jeśli okażą się nieprawdziwe, mogą w przyszłości skutkować tym, że kolejna wiza może nie zostać przyznana, ponieważ tutaj były nieprawdziwe dane. Przyznajemy, że wszystkie są dobre, prawdziwe, zgodne z prawdą. Klikamy na Next. OK. I na koniec sprawdzenie, weryfikacja. Jeszcze raz. Imię, nazwisko, numer paszportu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Z góry na dół, z góry na dół. Jeśli coś się okaże niezgodne z prawdą, że gdzieś się pomyliliśmy, można wrócić do edycji.
Sprawdzamy dalej. Wszystko jest zgodne. Tu mamy napisane, że jest 100%. Aplikacja już jest gotowa do złożenia. Klikamy na Submit. W tym momencie aplikacja jest formalnie złożona do Urzędu Imigracji. I Urząd Imigracji zweryfikuje dane. Jeśli nie ma wątpliwości, wyślę na maila wizę. Warto zapamiętać Transaction Reference Number. Jeśli będziecie mieli Państwo jakieś problemy, tudzież stwierdzicie, że nie jest to wiza, o którą chcecie aplikować, proszę o kontakt. Chętnie pomogę.